Cześć, mam na imię Dominik. Ukończyłem studia wyższe na kierunku mechanika i budowa maszyn. Moja przygoda z firmą Meyer Tool Poland rozpoczęła się około sześć lat temu od praktyk studenckich. Podczas trwania mojego stażu zaoferowane zostało mi zatrudnienie na podstawie umowy o pracę. Aktualnie pracuję na stanowisku specjalista mechatronik. Moja praca zaczyna się w miejscu, w którym kończy się praca maszyny. Kiedy tylko obrabiarka ma problem z wytworzeniem detali w określonej tolerancji, moim zadaniem jest y, doprowadzić ją do takiego stanu, kiedy praca na niej będzie bezpieczna i z zachowaniem norm jakościowych. Praca jako mechatronik w dziale T R to również przeglądy okresowe maszyn, współpraca ze serwisami zewnętrznymi, wyjazdy krajowe oraz zagraniczne oraz projektowanie i wdrażanie automatyki dla maszyn. Praca w Meyer Tool Poland to praca wymarzona dla osób, które nie lubią nudy i monotonii. Praktycznie każdy dzień to nowe wyzwanie i nowy problem do rozwiązania. Polecam ją szczególnie każdemu, kogo cechuje nieszablonowe myślenie, upór w dążeniu do celu, chęć do nauki oraz odpowiedzialność za wykonaną przez siebie pracę.
Cześć, mam na imię Marta. Pracuję jako kierownik działu zarządzania jakością w Meyer Tool Poland. Pierwszy kontakt z Meyerem miałam podczas praktyk studenckich, które odbywałam studiując na Politechnice Wrocławskiej. Po skończeniu studiów szukałam pracy w Kaliszu, w obszarze zarządzania jakością. Firmę zapamiętałam jako przyjazną. Imponowało mi również to, że jest to produkcja lotnicza, jedna z bardziej odpowiedzialnych w branży. Również osoby, z którymi miałam styczność, były bardzo profesjonalne. Zaczęłam pracę na stanowisku inżyniera jakości, a z czasem pojawiły się inne możliwości. Również w moim zespole są osoby, które zaczynały od praktyk lub innych stanowisk w Meyerze. Głównie dbam o wysoką jakość produkcji oraz utrzymanie certyfikacji. Brak reklamacji od klienta to najlepszy dowód dobrze wykonanej pracy.
Cześć, jestem Jacek. Pracuję w Meyer Tool Poland od dziesięciu lat. Od niedawna w dziale technicznym na stanowisku technologa. Na co dzień zajmuję się wykonywaniem prac związanych z opracowaniem oraz wdrażaniem technologii wytwarzania wyrobów. Rozpocząłem swoją przygodę w Meyer Tool Poland od półrocznego stażu w dziale technicznym podczas trwania studiów. Po zakończeniu stażu otrzymałem propozycję pracy na wydziale produkcyjnym. Zacząłem od stanowiska młodszego operatora, szlifierza numerycznego. Poprzez wszystkie szczeble tego stanowiska aż do specjalisty operatora. Najpierw uczyłem się od innych, aby później samemu przekazywać wiedzę. Teraz czas na nowe wyzwania i dalszy rozwój w firmie.
Cześć, jestem Kacper i od prawie dwóch lat jestem operatorem w firmie Meyer Tool Poland. Po skończeniu technikum oraz napisaniu matury chciałem podjąć pierwszą pracę. I w tym momencie pojawiła się firma Meyer. Pracuję na hali produkcyjnej, a zaczynałem jako elektrodrążarz, by po półtora roku pracy zostać przeniesionym na szlifierki numeryczne. Codziennie pracuję przy zaawansowanych procesach produkcyjnych, a moja praca wymaga ogromnej precyzji oraz skupienia, aby utrzymać wszystkie standardy jakości.